Temat lekcji: plutonizm i wulkanizm. Na co będę zwracać uwagę? Nauczymy się rozpoznawać rodzaje intruzji, narysujemy sobie wulkan z jego elementami, powiemy, jakie są rodzaje wulkanów oraz jakie pozytywne i negatywne skutki wynikają z występowania wulkanów. Zatrzymaj film i przepisz cele lekcji. Pierwszy punkt to plutonizm. Jest to ta część lekcji, która do tej pory nie jest Wam dobrze znana, bo na pewno o wulkanach wiecie już dużo. Ale zjawiska wulkaniczne rozpoczynają się pod powierzchnią Ziemi i właśnie o tym mówi punkt pierwszy. Plutonizm to będą właśnie te procesy, które zachodzą we wnętrzu Ziemi. Procesy zachodzące we wnętrzu Ziemi. I teraz te formy, w których procesy zachodzą, to są intruzje. I to będzie nic innego jak forma magmy pod powierzchnią Ziemi. W punkcie pierwszym chcę, żebyście napisali rodzaje intruzji i spróbowali przerysować ten rysunek pierwszy. Komu z Was będzie bardzo trudno, nie lubi tego robić, to może zapisać same nazwy. Będę opowiadała o tych intruzjach, chociaż na pewno jest tak, że nie musicie znać ich definicji. Ważniejsze jest, żebyście rozpoznawali je właśnie na rysunku. Zaznaczamy więc sobie powierzchnię Ziemi, a pod powierzchnią rysujemy największą taką intruzję, dużą część magmy i nazywa się ona batolit. Batolit to będzie intruzja o dużej miąższości i powstaje często w wyniku połączenia innych intruzji. Ten batolit, zobaczcie na rysunku i na przekroju, będzie zawsze największy. Od niego teraz będą odchodziły w poprzek ułożona dajka i to jest taka zawsze żyła, która biegnie właśnie charakterystycznie w poprzek warstw skalnych, a zgodnie z warstwami skalnymi będzie biegł sil, jeżeli będzie to taka żyła, która będzie biegła właśnie dokładnie zgodnie z warstwą skalną i mogą się jeszcze wytworzyć takie soczewki. Jeśli ta soczewka będzie miała formę wypukłą do góry, to będzie lakkolit, a jeśli będzie taka wklęsła na dół, to będzie lopolit. Lopolit, lakkolit i lopolit.
O tych intruzjach mówi się i dzieli się je na dwie grupy. Te, które są zgodne i niezgodne. I będzie to zależne od tego, czy przebiegają zgodnie z warstwami skalnymi, czy niezgodnie. Czyli przykładowo sil i lopolit biegną zgodnie z warstwą skalnymi, a dajka widzimy, że biegnie niezgodnie. Warto sobie jeszcze na do, z boku przy rysunku napisać, że intruzje zgodne i niezgodne. Jeśli było za szybko, to zatrzymajcie film, przerysujcie rysunek i spokojnie przepiszcie sobie te nazwy. Jeszcze raz powtarzam, najważniejsze, żebyście te intruzje rozpoznawali. Na... Teraz już przechodzimy na powierzchnię Ziemi. Zaczniemy od budowy wulkanu. Jest to takie zagadnienie, z którym dobrze sobie radzicie, bo dosyć dobrze pamiętacie go ze szkoły podstawowej. Mamy nasz wulkan, którego bardzo ważną częścią jest komora magmowa. Jest to to miejsce, gdzie magma będzie wydostawać się już w postaci lawy, o czym za chwilę na powierzchni Ziemi. Mam też krater, mam to, co wulkan wyrzuca, o tym będę mówiła za chwilę. Oraz mam, zobaczcie, z boku takie miejsce, gdzie ta magma przedostała się bokiem i tworzy stożek pasożytniczy. Wydaje mi się, że będzie Wam łatwiej przerysować ten rysunek. I jeszcze raz, ognisko magmy, komin wulkanu, krater to miejsce, gdzie się wydobywać będzie lawa. I tu po-, pokazaną mamy budowę takiego stożka, że to jest naprzemiennie lawa i skały piroklastyczne, które wulkan wyrzuca. Brakuje w tym rysunku, jeśli go będziecie przerysowywać dobrze, żebyście sobie dołożyli ten element stożka pasożytniczego, więc dorysujcie go tutaj sobie z boku i dopiszcie, że w tym miejscu może powstać stożek pasożytniczy. Jedno słowo jeszcze może być nam tutaj potrzebne. Górna część stożka wulkanu w wyniku takiej silnej erupcji może zostać rozerwana i wtedy takie duże zagłębienie, które właściwie właśnie jest na tym wulkanie, nazywa się kalderą. Kaldera można dopisać do tego, do tej góry wulkanu. Krater będzie to miejsce, gdzie się będzie wydobywała lawa, więc dużo mniejsze. I jeszcze na dzisiejszej lekcji zobaczymy właśnie wulkany z taką dużą kalderą. Zatrzymajcie film i przerysujcie sobie wulkan.
W punkcie trzecim zapiszemy sobie teraz, co wyrzuca wulkan. Ogólnie wszystko to, co wyrzuca wulkan, możemy nazywać utworami piroklastycznymi. I zapiszmy sobie taki punkt, utwory piroklastyczne wyrzucane przez wulkan. I zaczniemy od największych. Największe to będą bomby wulkaniczne. Zobaczcie, że to naprawdę pokaźnej wielkości. Yy, największe w objętości mogą mieć nawet jeden metr sześcienny. No i są to te fragmenty, które zastygają na powierzchni, więc po zastygnięciu nie zawsze już mają kształt takiej bomby wulkanicznej. Mniejsze okruchy to są lapille. Ta nazwa pochodzi z języka włoskiego i oznacza małe kamyki. Ich wielkość to około sześć centymetrów. Wulkan oczywiście wyrzuca też lawę i pamiętajmy, w środku, pod powierzchnią Ziemi mam magmę, na powierzchni Ziemi lawę, która może wyglądać bardzo różnie, od kolorów takich ognistych po ciemniejsze. Wulkan wyrzuca też gazy. Głównym składnikiem tych gazów to jest para wodna, tlenki węgla oraz ten żółtawy kolor, który bierze się od siarkowodoru. Popiół wulkaniczny, bardzo drobny, okruchy skalne do dwóch milimetrów. One są, przeszkadzają przy erupcjach wulkanu, na przykład w transporcie lotniczym, powodują duże utrudnienia. Oraz jeszcze jedna ważna, ważny fragment gorącej lawy o nazwie pumeks. W trakcie zastygnięcia e, są tam e, kawałki powietrza zatrzymane, stąd właśnie e, zobaczcie, mam te pęcherzyki i te dziury w pumeksie, który znacie też z dnia, z życia codziennego. Punkt czwarty, rodzaje wulkanów. I nie jest to taka prosta sprawa, bo wulkany możemy podzielić na różne grupy. Pierwszy podpunkt A napiszmy ze względu na aktywność. No i będziemy wyróżniać takie wulkany, które mm, ciągle mogą nas jeszcze zaskoczyć oraz te, które podejrzewamy, że już nigdy erupcji nie będą miały. No i teraz wymieniamy sobie. Mamy zatem wulkany czynne i czynny to będzie taki wulkan, że Pamiętamy, mamy dowody, jest gdzieś napisane, kiedy on ostatnio miał swoją erupcję. Każdego roku średnio czterdzieści do sześćdziesięciu wulkanów jest w stanie aktywności, więc całkiem sporo ich mamy. Z drugiej strony mamy wulkan wygasły, no to będzie taki, który w tych czasach, o których mówię, historycznych, nie ma na to śladu, że taka erupcja była, to będzie wulkan wygasły. I jest jeszcze trzecia sytuacja, może być wulkan drzemiący. I to będzie taki wulkan, że gdzieś tam jest jeszcze ślad, data odnotowane, że erupcja wulkanu była, ale od tego czasu już ona nie zachodzi, więc mija ileś set, dwieście, pięćset lat, że wybuchu takiego wulkanu nie ma i będzie to wulkan drzemiący. Podpunkt B i drugi rodzaj wulkanów to są wulkan, wulkany ze względu na rodzaj produktów erupcji. I mam tutaj trzy wulkany. Zachęcam do otwarcia podręcznika, tam też macie e, ładnie to w postaci rysunków pokazane. Pierwszy rodzaj wulkanu to będzie wulkan eksplozywny, pierwszy ten u mnie na rysunku. I teraz podam pewne cechy, więc do, do wulkanu eksplozywnego proszę piszcie sobie takie hasła. Gwałtowna erupcja. Wyrzuca materiał piroklastyczny i gazy. Niewielkie rozmiary. Lawa kwaśna. Lawa kwaśna. Lepka i gęsta. Dobra, i teraz opowiem to wszystko, co napisaliśmy. Zobaczcie, że ten wulkan eksplozywny ma taki gwałtowny przebieg erupcji. Lawa z tą swoją charakterystyką kwaśną, i to oznacza, że ma dużo krzemionki, jest lepka i gęsta, dlatego zbuduje też całkiem inny stożek niż, o tym, niż ten, który powstanie za chwilę. Ten kształt stożków to jest inne wydzielanie wulkanów i o tym za chwilę. To właśnie w tym wulkanie, i też warto to dopisać, może powstawać kaldera, bo to tutaj będzie duża eksplozja podczas erupcji i ta górna część stożka będzie wtedy rozerwana w postać kaldery. Drugi wulkan, typ to będzie wulkan efuzywny. I teraz znowu hasłami sobie wypiszemy. Tylko magma, lawa zasadowa, No i mam kształt tego wulkanu będzie właśnie przez taki powolny przebieg erupcji, też można to napisać, taki bardzo szeroki i o tym za chwilę powiemy. No i trzeci wulkan mieszany, będzie to stratowulkan, inaczej właśnie mieszany. I będą pomieszane te spokojne z gwałtownymi erupcje. O stożku wulkanu zaraz powiemy, będzie on taki właśnie też pomieszany, średni. No i tu warto zapisać, że właśnie takiej pomieszanej tej działalności wulkanicznej będzie najwięcej wulkanów na świecie. I w podpunkcie C, ze względu na kształt stożka i właściwie tutaj mam, zobaczcie, powiązane z tym poprzednim podpunktem. Jeszcze raz warto to sobie napisać, czyli ten pierwszy u mnie na rysunku to będzie wulkan tarczowy, a ten drugi to będzie wulkan stożkowy. I właśnie rodzaj wulkanu i jego kształt będzie zależał od przebiegu erupcji, o czym mówiłam przed chwilą. W punkcie piątym przypomnimy sobie o występowaniu wulkanów. Jest to zagadnienie, które już dobrze znamy po lekcji o płytach litosfery. I na rysunku pierwszym właśnie widzimy bardzo dobrze zaznaczone, przypomnijmy sobie, strefy subdukcji, więc w pierwszym można zrobić pierwszy myślnik i napiszemy sobie, że wulkany występują na granicach płyt litosfery. No i było to zwłaszcza w strefach subdukcji, tam gdzie płyta wchodziła pod płytę. Na tej pierwszej mapie macie zaznaczone miejsce bardzo intensywnego tego procesu wulkanicz-, wulkanicznego. To właśnie wokół tej płyty pacyficznej tych zjawisk jest najwięcej. Tą strefę nazwano specjalnie, dopiszmy proszę w zeszycie, że jest to ognisty pierścień Pacyfiku. Piszemy to z wielkich liter, o, zwłaszcza w ognistym pierścieniu Pacyfiku. I zobaczmy, że kraje leżące tu na styku tej płyty pacyficznej mają faktycznie tych zjawisk najwięcej. Ale nie jest to jedyny powód i miejsce, gdzie te wulkany występują, bo na drugiej mapie mam zaznaczone liczne wulkany, które wcale nie są na obrzeżach płyt tektonicznych. I jest to druga sytuacja i w drugim myślniku napiszemy, że występują także nad plamami gorąca, nad plamami gorąca. Hotspot się mówi na te plamy w języku angielskim. To są takie miejsca, gdzie mam cieńszą warstwę i z tego płaszcza górnego przebija nam się na powierzchnię magma. Taką plamą gorącą są Hawaje, bardzo znane wyspy właśnie z tymi zjawiskami wulkanicznymi. I na koniec powiemy sobie o pozytywnych i negatywnych skutkach wybuchu wulkanu. Warto w tym punkcie podzielić sobie kartkę na pół i zapiszemy sobie małe plusy i minusy. No to zacznijmy od tych plusów, bo one są takie zaskakujące, bo raczej pewnie z groźnym zjawiskiem kojarzą nam się wybuchy wulkanów, a tymczasem co wynika z nich dobrego? Bardzo ważny, duży plus w geografii to są żyzne gleby. Zapisujemy sobie. Na tych popiołach i tufach wulkanicznych właśnie tworzą się gleby, które sprawiają, że ludzie właśnie osiedlają się w pobliżu wulkanów. Drugi pozytywny skutek to są surowce budowlane, czyli te skały, które wyrzucane są przez wulkan, mamy wykorzystywane licznie, chociażby na przykład skały bazaltowe. Wulkany są atrakcją turystyczną, też będzie to duży plus. W pobliżu wulkanów występują ciepłe wody termalne, więc też można to zaliczyć jako plus. Negatywne strony wulkanów, no to oczywiście ofiary w ludziach, które we wcześniejszych latach szły w setki tysięcy, jak nie byliśmy w stanie przewidywać tych erupcji. Dzisiaj na szczęście już to dużo lepiej wygląda, bo mam przyrządy, które będą badać i ostrzegać ludzi przed zbliżającą się erupcją. Mam straty materialne, zniszczone w historii były przecież całe miasta przez lawę albo pył wulkaniczny. Oraz pamiętajcie, że wybuch wulkanu powodować też może, tak jak trzęsienia ziemi, falę tsunami, o której już też się uczyliśmy.
Podsumujmy dzisiejszą lekcję w kartach pracy, strona sto dziewiętnasta. Bardzo proszę, żebyście spróbowali zrobić zadania samemu, to najlepiej utrwala wiedzę, więc warto teraz zatrzymać film i przeczytać sobie zadania. Dla troszkę bardziej leniwych oraz tych, którzy wykonali zadanie, sprawdźmy teraz odpowiedzi. W zadaniu dwadzieścia dwanaście jeden mam rozpoznać intruzję, więc to, co Wam mówiłam, przede wszystkim rysunek. No to pierwsza forma C, soczewka wygięta na dół, lopolit i e, literka F, soczewka wygięta do góry, lakolit. Proszę, zobaczcie do sprawdzianu, czy potraficie też rozpoznać pozostałe literki na obrazku. Wyjaśnij, w jaki sposób najczęściej powstaje intruzja magmowa oznaczona literką D. To był ten batolit i gdzieś tam w trakcie powiedziałam, że on powstaje z połączenia mniejszych intruzji. Z połączenia mniejszych intruzji. No i właśnie te trzy wulkany, popatrzcie, czy potraficie rozpoznać typ zarówno erupcji, jak i kształt. Tym razem masz wybrać wulkan, który jest efuzywny, czyli z tą bardziej łagodną erupcją, no i to będzie wulkan B. Zaznacz trzy informacje dotyczące wulkanów efuzywnych. O, widzę, że już tutaj zdradziłam niektóre cechy, czyli A, erupcja ma łagodny przebieg, D, ma stoki o niewielkim nachydzeniu pod, i literka F, podczas erupcji wydobywa się z nich tylko lawa. Myślę, że temat lekcji był dzisiaj łatwy i zrozumiały. Dziękuję Wam.